Witamy, dzień dobry, cześć. Pierwszy dzień marokańskiej ekspedycji właśnie się rozpoczął. Tankujemy kurki i śmigamy. Jest nas ponad czterdzieści pojazdów. Będzie ogień. Pierwszy dzień wyprawy marokańskiej za nami. Podsumowując, przejechaliśmy trzysta dwadzieścia kilometrów po zróżnicowanym terenie. Zaczęło się delikatnie od piasku, e, później przeszło w kamienie, a później znowu przeszło w góry Atlasu. No i tam już były wysokości większe. Co się okazało? Okazało się, że rzeki, które tutaj teraz nie występują, bo nie widzieliśmy żadnej, a jednak one się sezonowo pojawiają, są duże opady i pozrywały mosty. E, Nie była, nie był cały trakt przejezdny, musieliśmy zrobić trochę objazdów, trochę dołożyć asfaltem. No i takim sposobem tak dziewięć godzin w trasie nam przeleciało. Sympatycznie, obawy były z paliwem, czy nam wystarczy, ale wygląda na to, że jest wszystko w porządku. E, Mamy dodatkowe dwa zbiorniki pod e, siedzeniami. E, Bez problemu te trzysta dwadzieścia zrobiliśmy na baku standardowym plus dwóch dziesiątkach pod siedzeniami. Dzisiaj mamy już załatwione też gdzieś paliwo, mm, więc też wydaje mi się, że będzie ok.
Obecnie jesteśmy na wydmie, która ma gdzieś około stu metrów wysokości, najwyższa w okolicy. Pustynia jest rozległa u, w szerokim zakresie. Ciężko mi powiedzieć, ale od jakichś dziewięćdziesięciu kilometrów jechaliśmy cały czas szutrem, lekkim piaskiem, większym piaskiem, no i zaczęły się prawdziwe wydmy. Tu się chwilę pobawimy i polecimy dalej. Podsumowując dzień drugi e, wyjazdu do Maroka, mogę stwierdzić, że no coraz bardziej się tutaj wkręcamy w klimaty. Mavron potrafi dużo więcej niż quad, jeżeli chodzi o zawieszenie, co dla mnie jest, no znaczy no, oczywistością, ale jednak tego doświadczam. Jest coś ciekawego. Drugi dzień, trak miał sto osiemdziesiąt kilometrów, my zrobiliśmy pewien ewenement, czyli zrobiliśmy sobie jeszcze dodatkowe osiemdziesiąt w jedną stronę, wyszło nam trzysta sześćdziesiąt pięć kilometrów drogi. Szusowanie po dość dużych wydmach. Zajęło nam to około dziesięć godzin cała trasa. To jedziemy dzisiaj dalej, przed nami trzysta kilometrów. Wiem, że offroadowej zupełnej drogi bez cywilizacji, takie jest Maroko i to jest piękne. Generalnie ponad tysiąc kilometrów przejechany na tym Mavronie. Jesteśmy dokładnie w połowie trasy, tuż przed hotelem. Za chwilę będziemy mieć odpoczynek. Czy zasłużony? Nie wiem. Karol, zasłużony? Jak myślisz?
Moim zdaniem tak. Patrząc na dzisiejszy trip, to tak.
No to jest nas dwóch, no, a więcej nie ma ludzi do głosowania, chyba że znajdziecie jakieś wielbłądy, które się wypowiedzą. Póki co przegłosowane, że nam się należy, więc idziemy <laughs> sobie odpoczywać. Półmetek marokańskiej wyprawy już za nami. Ponad tysiąc kilometrów zrobione. Było planowane, że będzie półtorej tysiąca, ale skoro mamy trzy dni i tysiąc ponad, no to może coś się wydłużyć. Ale to akurat nie jest problem, bo po to tu przyjechaliśmy. Jak mam to podsumować? Ciekawe, wymagające wyzwanie, Hmm, chyba nie dla każdego, ale dla tego, kto chce przeżyć przygodę, tak jak najbardziej. Ja tu jestem trzeci raz i pewnie tu jeszcze parę razy wrócę, bo dziwna jest sprawa taka, że ludzie, którzy tutaj są, jak byli pierwszy, to są drugi, niektórzy są po raz dziesiąty, piętnasty. Nie wiem, czy to przypadek, nie sądzę. Co do wczorajszej trasy, czyli trzeciego dnia, bez przygód, yy, dość taka ciężkawa, bo było dużo takich rozpędzeń do stu trzydziestu, czy tam do zamknięcia licznika, a później ostre hamowanie, bo dziura, dziura w drodze e, oznaczona, czasem nieoznaczona. Jedziemy dalej, jedziemy po przygodę, jedziemy po zabawę.
Coś, coś nie zagrało.
Dobra, jeszcze, a co? Czuję się w tym dobrze. A to
Paweł, co się stanęło?
Coś się stanęło, koło się zepsuło się. Ale za to jak jebło, to z przytupem. Od razu było słychać, że to dobrze, że to, że to dobrze nie będzie.
Czego zepsułeś felgę?
Yy, wiesz co, no jechałem sobie spokojnie jak zwykle, takim równym tempem, nie śpiesząc się nigdzie, uważając na wszystkie kamienie po drodze. I nam pękła felga i teczka, od środka dziureczka się zrobiła i tu koledzy z Forquadu no, pomogli mi ogarnąć yy, oponę, spłacając swój dług wdzięczności.
O właśnie, to jest istotne, bo, bo trzy godziny temu...
<laughs> Za wcześniejszy temat, tylko że ten dług jest mój większy niż wasz, ponieważ ja wam tylko powiedziałem, jak postawić Mavericka bokiem, żeby bez podnośnika zdjąć koło. A tu miałem już pełen serwis i wsparcie. Dzięki wielkie.
Dobra. Tylko nikt nic nie mówi.
Chodź go!
Gdzieś puszcza.
Coś puszcza.
Masaż serca. Udał się? Pacjent będzie żył!
Jeszcze pianka.
Dzień piąty zaczynamy w Kulmim od wulkanizacji, ponieważ wczoraj rozwaliliśmy koło w Mawronie. Mieliśmy zapasowe, ale na dzisiaj go nie mamy, więc go robimy. Traska wczoraj bardzo, bym powiedział, nudna, przez korytarz rzek, dużo takich przepraw było. Mm, no, wszystko przejechane jak należy. Dzisiaj mamy dzień piąty, do pokonania standardowo trzysta dwadzieścia, czyli już mamy, ile my mamy? tysiąc czterysta mamy po czterech dniach przejechane. No dobrze, żre. Cały czas w siodle został dzień dzisiejszy, czyli piąty i szósty, a tu już teraz są coraz łatwiejsze rzeczy i coraz piękniejsze rzeczy, bo wjeżdżamy wreszcie nad Ocean Atlantycki.
I kiedyś tam byłem i mm, pamiętam, że było zjawiskowo. Będziemy to obserwować dzisiaj. No właśnie, a tam mamy full service, czyli myjnię wewnętrzną, ponieważ mamy tam wszędzie tyle piachu, że głowa mała. Pan już od piętnastu minut nam tam ogarnia, pomaga bardzo serdecznie, wszyscy uczynni, mili, bez żadnych problemów, z uśmiechem podchodzą. E, z zapałem, zawsze jest jakiś boss i są chłopaki, którzy to robią. Wszyscy pilnują swojej funkcji i widzę, że im to dosyć dobrze wychodzi, że efekty będą, mam nadzieję, że zadowalające. Piątego dnia mieliśmy do pokonania trzysta osiemdziesiąt kilometrów tylko i na szczęście, ponieważ były piękne widoki. Dojechaliśmy wreszcie nad Ocean Atlantycki, było co podziwiać, e, piękne plaże, mogliśmy zjeść owoce morza. Poczułem się chilloutowo. Zjechaliśmy z gorącej pustyni na tereny, które są miłe, piękne, przyjemne. No i mamy to. Szósty dzień za nami. E, podsumowując cały wyjazd, tysiąc osiemset kilometrów pokonane Maverickiem. Dla mnie to nowość, pomimo że wcześniej miałem R Z R, a teraz mam Mavericka. Od szesnastu lat jeżdżę na kładach. To podsumowując, jednak uważam, że dla mnie quad byłby lepszym tutaj rozwiązaniem. Zwłaszcza że w Maroku już byłem trzeci raz na kładach, czy tam na Maverickach. Dwa razy byłem na kładzie, raz na Mavericku i powiem tak kładowcom. Jest co robić na kładzie, jest, można się zmęczyć, ja się lubię zmęczyć i postrzegam go w tym momencie, w tym moim etapie życia za troszeczkę lepszy pojazd od Mavericka, jeżeli chodzi o wyjazd do Maroka. To jest moje subiektywne zdanie. Mnóstwo ludzi jeździ, jeździ Maverickami, często jeżdżą pary, to, to jest świetna sprawa, bo na kładzie sobie tego nie wyobrażam, że pojedzie mąż i żona. W Mavericku się da. Jest rekreacja, jest adrenalina, no bo to dwieście koni to jednak daje radę. Skok zawieszenia w Mavericku jest niesamowity. Także świetną jest zabawką dla dużych chłopców. Dla mnie jeszcze chwilę poczekam, żeby gdzieś wyprzedził w mojej ocenie quada. Podsumowując, dwa tysiące kilometrów przejechane na średnim tempie, czasem bywało sennie i wietrzyliśmy łokieć, a czasem był ogień taki, że zamykało licznik, czyli to sto czterdzieści gdzieś wyskakiwało. Bardzo ciekawe doświadczenie, zapadnie w pamięć, działo się sporo na tym wyjeździe. Co do organizacji, byliśmy z Perfect Moto, chłopaki wiedzą, co robią, są, byli tam już paręnasty raz z tego, co kojarzę. Wszystko było tak, jak należy, także jak najbardziej można z chłopakami jeździć, wiedzą, jak się do tego zabrać, jak załatwić logistykę, jak załatwić hotele. Do doposażenia Mavericka to wzięliśmy się to, za to bardzo szybko, bo mieliśmy bardzo mało czasu. Udało się z Forquada parę rzeczy zabrać. Jeżeli chodzi właśnie o doposażenie czy Mavericka, czy Quada, to w Forquadzie służymy oczywiście pomocą, ponieważ no ja już na paru wyprawach byłem. Myślę, że wiem, co tam należy zabrać, a co jest w ogóle niepotrzebne, więc służę pomocą.